Witam na kanale Social Punch. Dzisiaj zapowiedź gali, której oglądanie zawsze sprawia mi największą radość, ponieważ mowa o polskiej organizacji K S W, a konkretnie o gali X T B K S W sto jedenaście, która odbędzie się w czeskim Trzyńcu w Werk Arenie. Na tej gali odbędzie się dziesięć pojedynków, w tym dwa starcia mistrzowskie, jedno w kategorii półciężkiej, drugie w kategorii ciężkiej. Nie chcę wypowiadać się na temat pierwszej walki, ponieważ nie znam tych zawodników, nie widziałem ich walk, ale oczywiście jeśli pojawią się na następnych galach K S W, chętnie wrócę do tego pojedynku. Przechodząc do tych ciekawszych dla mnie pojedynków, zaczniemy od walki Denisa Górniaka z Kacprem Paczuskim. Paczuski zderzy się z nowym wyzwaniem. Kacper nigdy, nawet w amatorskiej karierze, nie walczył z kimś, kto ma dodatni rekord. Czy rekordy nie walczą? Jest to bardzo możliwe. Za to dużo świadczą o poziomie lub stylu prowadzenia kariery rywali, z którymi się mierzył. Paczuski ma znakomite warunki fizyczne. Zbija do kategorii ciężkiej, tak jak kiedyś Denis Górniak. Natomiast mimo wielu głosów, które dochodzą z różnych stron, że Kacper Paczuski może zaskoczyć, chociaż właśnie dla tych osób to nie będzie zaskoczenie, a jedynie wybicie się na nazwisku Denisa Górniaka w tym pozytywnym znaczeniu, ja uważam, że Denis Górniak dzięki swojemu doświadczeniu między innymi w boksie, a także swoim ciężkim dłoniom, ciężkim rękom, będzie w stanie poko- pokonać Kacpra przed czasem. Obstawiam, że będzie to knockout w pierwszej rundzie, ale ogólnie patrząc na tą walkę, nie sądzę, żeby wyszła ona poza na pewno drugą rundę, a tym bardziej nie zakończy się ona decyzją. W następnej walce zmierzy się Alfons Rocher-Lap z Tobiaszem Le. Tobiasz Le wraca po rocznej przerwie. I dziwi mnie przewaga na Tobiasza, na korzyść Tobiasza u bukmacherów, ponieważ Alfons potrafi, co prawda, zanudzać, ale wynosić te swoje walki na decyzję. Tobiasz woli szybko kończyć w jedną lub drugą stronę swojej walki. Przeciwnicy Tobiasza to nie są osoby, nie są zawodnicy pokroju Francuza. Oczywiście walczył również Tobiasz między innymi Mariuszem Joniakiem, jednak Francuz ma naprawdę duże doświadczenie. Patrząc na jego styl walki, uważam, że weźmie tą walkę decyzją. Tobiasz będzie się przeciwstawiał, jednak doświadczenie Francuza i przeciwnicy Tobiasza oraz jego poprzednie walki każą myśleć mi, że Alfons wygra tą walkę przez decyzję. Adrian Dudek kontra Bartosz Kurek. W tej walce niestety dla Adriana Dudka widzę jedną możliwość. Oczywiście nie będzie to ogromne zdziwienie, jeśli Adrian Dudek zwycięży tą walkę, ponieważ no jest doświadczonym zawodnikiem, dużo osób w środowisku go zna, wie na co go stać, jednak Bartosz Kurek przedziera się do tego świata topu w, w K S W, w swojej kategorii wagowej w ekspresowym tempie. Dudek nie walczył od maja zeszłego roku, a ostatnia wygrana była dwa lata temu. Kurek był naprawdę przekonujący w swoich ostatnich pojedynkach. Walka prawdopodobnie będzie toczona w stójce.
A Bartosz Kurek, patrząc na to, jak walczył z Damianem Mieczkowskim, można wnioskować, że będzie chciał w przekonujący sposób zdominować tej walce Adriana. Czy mu się to uda? To już druga sprawa, jednak ja uważam, że Bartosz Kurek zwycięży tą walkę przez nokaut w pierwszej rundzie. Szymon Karolczyk oraz Steven Krt to dwóch kolejnych bohaterów gali K S W sto jedenaście. Jest to dla mnie ciężki pojedynek do typowania, ponieważ Steven wchodzi tutaj na zastępstwo. Mogą być ciężary tutaj Szymona ze względu na kategorię wagową. No Szymon walczył nawet kiedyś w kategorii piórkowej, a to będzie jego pierwszy pojedynek w kategorii półśredniej, chociaż też nie do końca, ponieważ będzie to catchweight do osiemdziesięciu kilogramów. Dla Stevena jest to norma, ponieważ w K S W rzadko walczył, chyba tylko raz walczył w limicie kategorii półśredniej, a tak były to zawsze catchweighty w okolicach tych osiemdziesięciu kilogramów. Karolczyk to oczywiście zawodnik usposobiony bardziej zapaśniczo i raczej w tym aspekcie będzie szukał swojego zwycięstwa. Jego przeciwnik lubi się jednak bić i przez to, jakie zderzenie stylów nastąpi w tej walce, uważam, że ta walka pójdzie na decyzję. Na kogo korzyść? Tak jak mówiłem na początku, ciężko mi wytypować, ponieważ z jednej strony mamy Szymona Karolczyka, który miał pełen obóz przygotowawczy, z drugiej jednak Stevena, dla którego ta kategoria wagowa jest domyślną. Kolejny pojedynek to Laura Grzyb kontra Karolina Wankowa. Laura dostaje zawodniczkę, która na papierze i po przeanalizowaniu niektórych z jej walk jest jeszcze gorsza od <laughs> poprzedniej przeciwniczki, czyli tej, którą Laura miała w swoim debiucie. Laura dostaje zawodniczkę, która nie walczyła w M M A, walczyła w stójce, z tego co słyszałem, z różnymi efektami, z różnym efektem. Z drugiej strony, patrząc nawet na te dziury, które ma w swojej obronie Karolina Wankowa, tak rzadko widzi się nokauty u pań rękoma, że jestem skłonny powiedzieć, że Grzyb wygra tę walkę ponownie decyzją. Mam jednak dużą nadzieję, że nareszcie zobaczymy tą pięściarską siłę w rękach Laury i zdoła ona znokautować swoją przeciwniczkę. Jeśli nie będzie to na tej przeciwniczce, uważam, że w następnych pojedynkach, jeśli będzie dostawała większe wyzwania, będzie o to coraz trudniej i to jest taki ostatni moment, by pokazać, że rzeczywiście ta siła z boksu przenosi się na M M A. Kolejna walka jest bardzo ciekawa, ponieważ zmierzy się w niej Matusz Juraczek z Mateuszem Pawlikiem. Pawlik zaskoczył bardzo pozytywnie w pojedynku z Wiktorem Zalewskim. Mimo że wygrał przez słabą dyspozycję dnia Wiktoria, to przez całą walkę wyglądał solidnie. Ma dobrą serię czterech wygranych, to znaczy o, o ilości walk mówię, ale przed wejściem do K S W nikt nawet na niego nie stawiał, bo ostatnie walki toczył z zawodnikami z ujemnym rekordem. Przypominając sobie tę sytuację, kieruję się bardziej w stronę Czecha, który co prawda wydaje się, że w ostatniej walce w K S W wyglądał słabo psychicznie, a jego odbudowanie było zawodnikiem z ujemnym rekordem i wątpliwą przeszłością.
Patrząc na poprzednie walki tych zawodników, nie wydaje się, żeby któryś z nich przeniósł tą walkę do parteru. Jureczek jest faworytem, ale podobnie jak w walce Rocher Lab z Tobiaszem Le, tutaj underdog ma duże szanse na wygraną. Skłaniam się ku rozwiązaniu, że Matusz wejdzie dobrze w ten pojedynek i zwycięży go po zaciętym pojedynku, głównie stójkowym, ale decyzją. Jego kluczem do zwycięstwa może być walka w stójce w długim dystansie. Może on punktować swojego przeciwnika, jednak jeśli wejdzie do walki, tak jak w ostatnich dwóch walkach w K S W, to Pawlik ma bardzo duże szanse na wygraną, tym bardziej patrząc na to, jak solidnie się zaprezentował z Wiktorem Zalewskim i jak twardym zawodnikiem jest, właśnie patrząc na tą jego ostatnią wygraną. Przechodzimy do trzeciego pojedynku od góry na tej karcie walk, w którym zmierzy się Leo Brichta z Werlesonem Martinsem. Były zawodnik kategorii lekkiej zmierzy się z byłym zawodnikiem kategorii koguciej w limicie kategorii piórkowej. Na pierwszy rzut oka przewaga fizyczna wydaje się być oczywista. Do tego Martins to nie ten sam zawodnik, który wchodził do Sebastiana Przybysza i mógł mu zagrozić. Ostatnie dwie walki w K S W przegrał w zdecydowany sposób, a trzy walki temu szczęśliwie wygrał, trafiając schodzącego do parteru Patryka Surdyna, który dominował tamtą walkę. Do ostatniej bezdyskusyjnej wygranej Brazylijczyka w K S W trzeba cofnąć się trzy lata do walki z Pawłem Polityłą. Brichta nie pokazał się dobrze z Soldajewem, za to z Charzewskim na swojej ziemi zachwycił. Niepokojące mogą być jedynie słowa Brichty przed walką z Adamem, gdzie w Battle Kursie nie był przepełniony optymizmem co do ścisłego przestrzegania wszystkich tych wyrzeczeń, które wiążą się z byciem zawodnikiem M M A. Nie wyglądał na kogoś po prostu z pasją w oczach. Jednak podsumowując tylko aspekty sportowe, Brichta aktualnie, podkreślam aktualnie, wydaje się być bardziej kompletnym i wyluzowanym w walce zawodnikiem. Jednak przez stoczone walki Werlesona w karierze stawiam, że Brichta wygra tą walkę decyzją. Co mają te walki do całokształtu? Uważam, że Martins nie da się skończyć Brichcie, ponieważ jest zbyt doświadczonym zawodnikiem, a także w swoich walkach pokazywał, jak między innymi w walce z Patrykiem Surdynem, że walczy do końca i nawet w ostatniej rundzie jest w stanie wymyśleć coś nieszablonowego. No i zostały dwie walki, co-main event i walka wieczoru gali X T B K S W sto jedenaście. Zaczynając od pierwszej walki, czyli walki mistrzowskiej w kategorii półciężkiej. To, co zaraz powiem, może być brutalnym stwierdzeniem. Aczkolwiek widzę zestawienie tych nazwisk Haratyk, Leśko.
I myślę, knockout Haratyk, pierwsza runda. Haratyk posiada bardzo mocne uderzenie, o czym przekonał się nie jeden z jego przeciwników. Bartosz Leśko w kategorii półciężkiej prezentuje się dobrze, co nie skreśla z jego rekordu walk między innymi z Michałem Michalskim czy Piotrem Kuberskim, którzy destrukcyjnymi uderzeniami posadzili Bartosza na ziemię. Te walki nie były bardzo dawno, a Bartosz Leśko przed tą walką zapewne nie ćwiczył wytrzymałości szczęki. Będę bardzo pozytywnie zaskoczony postawą Leśko i będzie to oznaczało duży progres w jego grze, jeśli nie da się on znokautować Rafałowi Haratykowi. W walce wieczoru, w walce pomiędzy Philem De Friesem a Stefanem Wojczakiem, wszystko wydaje się już być przesądzone przed walką. Vojcak to uderzenia. Vojcak to skończenia przed czasem przez ciosy. Arek Wrzosek to uderzenia. Brutalna siła, bezprecedensowe kończenie i odbieranie duszy każdemu przeciwnikowi. Wrzosek w żaden sposób nie mógł zagrozić De Friesowi. W mojej opinii Vojcak też nie zagrozi. Phil wydaje się być zawodnikiem walczącym wolno i na pełnym dystansie, a jednak z jego dwunastu obron tylko trzy zakończyły się decyzją. Vojcak jest ogromnym gościem, ale mały w kategorii ciężkiej Stosić go znokautował, czyli wygrał w nim w jego lepszej płaszczyźnie, patrząc tylko i wyłącznie na jego rekord w M M A. Wydaje się być oczywiste, że Phil De Fries w okolicach drugiej, może trzeciej rundy obali już zmęczonego ciągłą obroną Stefana i po prostu go podda. Tak ja widzę nadchodzącą galę X T B K S W sto jedenaście. Teraz czekam na wasze opinie w komentarzach pod tym filmem. Jeśli ten film się Tobie spodobał, to proszę o zasubskrybowanie tego kanału oraz zostawienie łapki w górę, co pomoże mi w rozwoju tego kanału. Dzięki i do usłyszenia w następnych zapowiedziach.